To jest, drodzy Państwo, żaden żart. Tego już nawet Orwell nie wymyślił. Polski styropian budowlany zbudował sobie całkiem niezłą przewagę konkurencyjną. Lekki, skuteczny, dostępny, popularny, łatwo kształtowalny. 25% rynku w Europie mają w rękach Polacy. Tylko że to chyba się nie podoba. Bo przecież nie może być tak, że polskie firmy coś potrafią. Polak buduje i ociepla taniej i lepiej niż zachodnie koncerny od wełny mineralnej. Pojawia się nowe rozporządzenie, żeby troszczyć się o bezpieczeństwo przeciwpożarowe. Nie będzie wolno stosować samego styropianu, tylko trzeba będzie go przekładać wełną mineralną. Kto produkuje wełnę i dlaczego projektantom nie będzie się chciało przekładać tego, tylko będą od razu stosować wełnę mineralną? Głównie niemieckie koncerny. No a ta regulacja trzeba było ją wprowadzić, bo trzeba było dostarczyć nowej kapitalizacji niemieckiemu przemysłowi. Czyli jak zawsze, jak coś mamy, to nam, drodzy Państwo, zabierają. Bo żaden normalny projektant nie będzie projektował przegród termoizolacyjnych po to, żeby wdrażać potem mieszane izolacje i potem nadzorować dwa razy więcej pracy i ewentualnych pomyłek budowlańców. Styropian będzie zaorany najprawdopodobniej, a Polacy jako tańsza konkurencja znowu do odstrzału. Projekt rozporządzenia trochę procesów wywróci, także projektantom, także budowlańcom, zwłaszcza że w 2027 roku ma nadejść ETS2, który będzie jedną wielką europejską termomodernizacją. Bóg raczy wiedzieć, gdzie będziemy gromadzić kapitał, bogacić się, <laughs> rozwijać technologię, <laughs> latać w kosmos za co i być obywatelami świata, jak kolejna branża pójdzie do piachu, a my będziemy wysyłać naszych producentów na grządki <laughs> do pielenia, bo komuś to przeszkadza. Bo ktoś znowu zadbał o to, żeby w ramach kolejnych euroregulacji <laughs> kolejne ścieżki konkurencyjne zamykać. ETS2 to jest element z kolejnego zbawiania za życia w Europie, które ma następować taki system ostatecznego udoskonalania <laughs> marnej naszej egzystencji, bo ktoś wie lepiej, jak powinniśmy żyć, jak powinniśmy funkcjonować. Tymczasem to dotyczy właśnie między innymi budownictwa, bo ten handel emisjami w wersji 2.0 dotyka już nie przemysłu ciężkiego, już nie energetyki czy kopalin, co zresztą położyło naszą konkurencyjność w bardzo wielu sferach i też spowodowało, że po prostu koszty życia nam wzrosły, a też inflacja także. Teraz w ETS2 regulacjom będą podlegać budownictwo, transport, domy, piece, auta. Wszystko ma kosztować więcej, wszystko ma być kontrolowane. No masz dom, ogrzewasz węglem, gazem, to się przygotuj, bo według wszystkich symulacji, które można dostać na rynku, wszystko podskoczy, <laughs> jeśli chodzi o ceny i to mocno, i nie według jakichś teorii spiskowych, tylko to dane z raportów. Bo nie wiem, czy wiecie, jak działa ETS2. Najbardziej interesującą rzeczą i ofertą rynkową, która się pojawi właśnie w Polsce, będzie odwrócona hipoteka dla właścicieli nieruchomości. Bo te wszystkie nieruchomości, żeby można było je używać, wynajmować, <laughs> sprzedawać, będą musiały być zmodernizowanymi do systemu ETS2. Pewnie się pojawią jakieś uczynne fundusze, Inwestycyjne, zakupowe, no przecież nie polskie. I będą, wykorzystując masowość zjawiska i konieczność, że na musiku wszyscy będą musieli się modernizować, a nie wszystkich będzie stać, będą właśnie kupować, bo jak konieczność sprzedaży, to ceny będą zniżkowały. Więc pewnie może się okazać tak, że zaraz wszystkie usługi na rynku będą musiały wykonywać firmy koncesjonowane, mające konkretne certyfikaty, certyfikaty za duży pieniądz. Skoro ETS2 ma być prowadzony masowo, to duży pieniądz na rynku jest do wzięcia. No i w tym masowym skoku na kasę Europejczyków, no nie wypada się dzielić z Polaczkami, bo my tu mamy być bierną, szarą masą. I z tą naszą trochę nieporadnością na salonach europejskich mamy wyjść z tego całego procesu goli i weseli. To nie wszystko, bo to na scenę ma wejść Mercosur. Tam ma być jeszcze na zapleczu system ETS3. <laughs> Tak. Bo wiecie, kogo tym chcą objąć? No rolnictwo. Mięso, mleko, emisje od zwierząt. Niedługo krowa stanie się, zdaje się, terrorystą klimatycznym. A ty, drogi Polaku, będziesz płacił więcej za schabowego, bo Unia uznała, że fermentacja żwacza to zbrodnia przeciwko planecie. No chyba, że od niemieckiego pośrednika kupisz cokolwiek z Ameryki Południowej, no bo przecież Mercosur na tym polega, żeby ktoś położył łapę na dystrybucji czegoś, co będzie omijało te normy. To naszych rolników, rodzimych rolników, którzy już zaczęli sobie radzić w tej przestrzeni żywności ekologicznej i zdrowej, będzie można spuścić w przydomowej wygódce. Były takie branże, w których Polacy osiągali niemałe sukcesy i wygrywali rynek. No na przykład w branży spedycyjnej związanej z transportem transkontynentalnym. Zmieniono przepisy o pracownikach delegowanych i cała polska branża <laughs> spedycyjna, która jeszcze niedawno święciła sukcesy, dostała czkawki, bo każdy kierowca, każdy robotnik, który jest wysyłany za granicę, musi być zgłoszony, zarejestrowany i ubezpieczony, nie wiem, tam 5 czy 6 krajach jednocześnie. I to jest, drodzy Państwo, żaden żart. Tego już nawet Orwell nie wymyślił, bo to jest, drodzy Państwo, jakieś biurokratyczne piekło. I to piekło serwuje i akceptuje nasza własna administracja, tolerując za każdym razem takie regulacje, które w zasadzie pozostawiają kolejne polskie branże bez żadnej ochrony. Ta sytuacja likwiduje jakiekolwiek szanse na jakąkolwiek niszę produkcyjną i usługową. To za każdym razem, kiedy Polska i Polacy coś wypracują, coś osiągną, coś zbudują, zaczynają widzieć sukces wynikający ze swojej pracowitości, to przychodzi jakieś chore rozporządzenie, które równa absolutnie wszystko z ziemią i to jest system opresji, system eliminowania konkurencji dzięki temu, że się ma świetnych lobbystów, wykorzystują tego typu luki do zarzucania nam kagańca. Bo to jest taki system centralnego planowania przez eurokratów z Brukseli, którzy zawsze wiedzą lepiej, jak mamy żyć. I to nie jest żaden rynek wspólnotowy albo żadna demokracja, tylko po prostu tyrania przepisów. Tylko po co tracić energię na sabotaż tego typu spraw, skoro można by budować europejskie prosperity znacznie lepiej i wszystkim nam by to posłużyło, ale widać, nie o to chodzi. To nie jest wszystko, bo kiedy wszystkie branże, szczególnie w takich krajach, które są na dorobku, zostaną osłabione przez tą urzędniczą, regulacyjną interwencję, zostaną wyczerpane też kapitałowo rozmaite przedsięwzięcia, ale i psychicznie, bo przecież przedsiębiorcy nie będą tego wytrzymywać. Na rynek wejdą ci, którzy mają największe rezerwy, największy kapitał, największe możliwości kredytowe. No przypadkowo akurat ci, którzy nam przeorali tutaj kraj dwiema wojnami światowymi. Oni wkroczą ze swoim kapitałem, no i wykupią za bezcen tą masę upadłościową. To, co część z nas będzie musiała spieniężyć, bo będziemy na musiku, bo nie będziemy mogli sprzedawać i obracać własnymi nieruchomościami bez wdrożenia tych dyrektyw na przykład. A potem z odpowiednim lobbyingiem nagle odkryją, że te wszystkie przepisy szkodzą europejskiej gospodarce. Wszyscy wtedy odetchną, Europa będzie zbawiona, wszystko się uchyli, zniknie bezpieczeństwo przeciwpożarowe, zniknie emisja z krowy, zniknie ten cały handel głupotą maskowaną kodem ETS, ale nas już nie będzie w grze. Nie będzie też polskiego przemysłu, nie będzie polskiej własności, polskich nieruchomości, nie będzie suwerenności. Bo wszystko zostanie przejęte przez tych, którzy mieli po prostu zasoby, żeby przetrwać, żeby przeczekać. No i kiedy to wszystko minie, zapłacić komuś, żeby przelobbował koniec tej patologii, tego szaleństwa. Więc my zostaniemy wtedy z rachunkami i regulacjami w tle, które będą nam się odbijały czkawką. To jakiś zły sen, czarnowictwo? No mam wrażenie, że to po prostu zapobiegliwość i wyprzedzanie tego, co się zdarzyć może, ale także zachęta, drodzy Państwo, do tego, żebyśmy się naprawdę wzięli do roboty i wyzbyli bierności.